Osobie zatrzymanej przysługuje przede wszystkim prawo do wskazania osoby najbliższej, którą organy powinny poinformować o zatrzymaniu, a także, no, co najbardziej istotne, prawo do niezwłocznego kontaktu z adwokatem i rozmowy z nim. Zatrzymanie powinno trwać tak naprawdę do czterdziestu ośmiu godzin. W przypadku jednak, jeżeli prokurator zdecyduje się na wniesienie wniosku o zastosowanie tymczasowego aresztowania, ten okres ulega przedłużeniu o kolejne dwadzieścia cztery godziny. Jest to niezwykle ważne zdarzenie, ponieważ tylko obrońca jest w stanie tak naprawdę zapobiec skierowaniu wniosku o zastosowanie aresztu do sądu, ewentualnie jest w stanie doprowadzić do tego, aby sąd nie uwzględnił takiego wniosku. Niestety w, w zasadzie, jeżeli chodzi o e, skierowane wnioski do sądu, sądy w większości przypadków uwzględniają te wnioski, jedynie w znikomym e, procencie spraw nie uwzględniają wniosków. Tymczasowe aresztowanie może trwać w sprawie, przynajmniej powinno, okres, na okres trzech miesięcy powinno być stosowane. Jednakże zazwyczaj ten okres jest przedłużany o kolejne e, okresy trzymiesięczne i tak naprawdę w sprawie to może trwać nawet wiele lat. Wiele osób się zastanawia, czy jest sens, potrzeba, aby ustanowić adwokata w przypadku zatrzymania. Niestety taka konieczność, sens istnieje, ponieważ w ciągu tych pierwszych czterdziestu ośmiu godzin, nawet dwudziestu czterech godzin są podejmowane czynności z zatrzymanym, które niejako determinują przyszły wynik sprawy, czyli tak naprawdę przesłuchanie, rozpytanie zatrzymanego. Tylko rozmowa z adwokatem, naświetlenie tej problematyki pozwoli w taki sposób ułoży, ułożyć to przyszłe postępowanie karne, aby skończyło się jak najmniej dotkliwie dla zatrzymanego.